Czytam o sobie artykuły, które wychodzą, ale nie czytam komentarzy. Natomiast wiecie, jak to jest z tą naszą ciekawością ludzką. Czasem zwycięży i nie ukrywam, że czasem spojrzę, co tam się dzieje. Tak było też dziś. Zeskrinowałam i wrzuciłam do siebie, ponieważ ja nie wyrażam zgody na takie zachowanie. Nie wiem, jakim trzeba być człowiekiem, żeby coś takiego zrobić. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest dla mnie niepojęte. Nie mieć w sobie za grosz empatii. Tam zostały przekroczone wszelkie granice. W sumie te granice zostały przekroczone już dawno. Na szczęście jedna dobra rzecz, jaką mnie życie nauczyło, może nie jedną, ale jedną z wielu, to aby się tym naprawdę nie przejmować. Jezu, właśnie mnie roztrzęsło, bo jedzie koło mnie ciężarówka, gdzie pisze skup koni i bydła. Ja jeszcze chwilę i kompletnie nie będę jadła mięsa. Jestem już na tej drodze właśnie ku temu. Nie przez to, że go nie lubię, tylko przez to, że nie jestem w stanie patrzeć na... Jezus, jeszcze ten kierowca ma taki wielki krzyż na... O, zobaczcie to. Taki wielki krzyż tam, zielony. A może on tylko pomaga tym zwierzętom, co? A nie wiezie na rzeźnię. No i widzicie, straciłam wątek. Dobra, wracając. Chcę, żebyście wiedzieli jedno. Był czas, owszem, był czas, kiedy czytałam te komentarze, kiedy się nimi przejmowałam, kiedy bardzo we mnie uderzały, dobijały to, co jeszcze gdzieś tam we mnie żyło. Na tym etapie, na którym jestem teraz, słuchajcie, powiem to krótko. Nie można zabić kogoś, kto już nie żyje. I tak jest w moim przypadku. Owszem, robi mi się przykro. Uważam to za olbrzymią niesprawiedliwość, co tam się wyczynia. Uważam też, że olbrzymią niesprawiedliwością jest pozwalanie na takie komentarze, napisanie tym osobom. Te osoby powinny się leczyć, a nie pisać komentarze w internecie. Powinny być osoby odpowiedzialne za to, za weryfikowanie tych osób, za sprawczość tego, co tam się dzieje. Ale to nie ja jestem od tego. Bardzo łatwo jest na polskich portalach, nie wiem czy wiecie, dojść do to, kto to opisał. Gorzej jest z Instagramem, z Facebookiem. Natomiast polskie portale to naprawdę nie jest wielkie ajwaj, żeby zgłosić i dojść, tak jak ja to robiłam. Tylko wiecie, przychodzi czas w życiu człowieka, gdzie zajmujemy się zupełnie innymi rzeczami. Nie mówię, że ważniejszymi, bo mam kilka komentarzy które są zabezpieczone u notariusza zgodne z prawdą, które czekają, aż będę mieć więcej czasu i polotu, aby spotkać się z tymi osobami w sądzie, które to napisały. Oczywiście odnoszą się do mojego syna. A wracając kolejny raz do tych komentarzy, które udostępniłam. Słuchajcie, to jest nic. Gdybyście byli zmuszeni do uczestniczenia w tym, co spotkało mnie w życiu, mam na myśli stronę medialną, to może byście wtedy zrozumieli, jak straszny potrafi być świat i ludzie. Dlatego, wiecie co, na tej ciężarówce jeszcze pisze odpady z przodu. Na tej, co jest skup bydła. Ja nie jestem w stanie się skupić na niczym, bo ta ciężarówka cały czas ze mną jedzie i jest krzyż na szybie, pod spodem pisze mu odpady i z tyłu jest skup bydła. Dobra. No i to jest właśnie moja empatia. Zobaczyłam taką ciężarówkę na drodze i nie byłam w stanie się już skupić na pierdołach tak naprawdę, bo czym są hejterzy w stosunku do tego, o czym my rozmawiamy. Chciałam Wam jeszcze raz z serca złożyć najlepsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia na ten nowy rok. I wiary, ale wiary w siebie, w to, że możecie udźwignąć całe swoje życie. Tak jak staram się to robić ja. I nie wstydźcie się upadać, bo to nic złego. A co do osób, które liczą na to, że w końcu się zamknę i zniknę. <laughs> Happy New Year!